Gościć i dziękuję, że odpowiedzieliście na nasze zaproszenie. Jesteśmy tutaj 13 października, Głosuj za Polską. Jak widzicie, mamy tego typu ulotki. Mamy zaplanować niedzielę. Niedziela zapowiada się przepięknie, będzie piękny, słoneczny dzień, żeby wybierać się całymi rodzinami na głosowanie. Dzień Demokracji, to my wybieramy. W związku z tym namawiam wszystkim, żeby podzwonić po rodzinie, zadzwonić do przyjaciół, kogo można, kogo trzeba podwieźć na wybory, ale idźmy i głosujmy, żeby Polska pokazała, że stać nas na to i możemy wykonać rekordową frekwencję, żeby było nas jak najwięcej na głosowaniu 13 października. Dzisiaj też szczególny dzień, święto drzewa, w związku z tym świętujemy, proszę Państwa, rozdajemy i dęby, i sosnę zwyczajną. Jak Państwo wiecie, biuro poselskie prowadzi konsultacje w związku z czystym powietrzem, więc wszystko się to razem konsultuje. Tych wniosków kolega Tomasz, gdzie ty, Tomku, jesteś? Tutaj. Już pomógł kilkudziesięciu osobom razem z kolegą Czarkiem Ciupińskim. I to idzie, rzeczywiście idzie, już może niektóre z tych osób będą podpisywać umowy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. Kochamy nasz kraj. Idziemy na wybory 13 października. Bierzemy sosnę zwyczajną, dęby, tu widzę mężczyzn, młodych również. Warto, aby dąb był posadzony, sosna, żeby była również posadzona. Wszystkiego, wszystkiego dobrego życzę.